Hej słodziaki, a dzisiaj Milky Boxy!
Freddo boxy.
Kosmiczne boksy.
Freddo kosmiczne boxy.
Ale najpierw muszę się do nich dobrze przygotować. Okej, przygotowana już jestem. W takim razie przejdźmy do naszych boksów.
Myślałem, że będziesz robotem.
Ale robota już mamy! Z wcześniejszego odcinka, który wyświetla wam się w proponowanych, dowiecie się, w jaki sposób zdobyłam robota. Dzięki, Misaga! A dzisiaj robimy ostatni odcinek Milky Boxów, bo ja muszę znaleźć brokatowego Freddo, bo go już mi nikt nie da, bo jeszcze nikt go nie ma. W takim razie będę pierwsza i zdobędę brokatowego Freddo. On tu musi być. Otworzymy tuzin Milky Boxów, ale najpierw Freddo Boxów. Ale najpierw, jeśli jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ każda łapka w górę to większa szansa na robota.
Na co?
To większa szansa na brokatowego Freddo. Freddo, jesteś tu?
Jestem tu, Muffina.
Nie spytałeś się, czy to brokatowy Freddo.
Napiszcie mi koniecznie, które boksy lubicie. Milka Secret Box czy Dairy Milk Freddo? Bo zestawienie kosmicznych boksów z Milki i z Freddo macie z wcześniejszego filmu. Ale co tu dużo mówić? Zaczynamy. I nasz ostatni tuzin Milky Secret Boxów, Freddo Boxów.
Prezentuje się tak, jak tutaj pusto.
I ja tutaj znajdę
Robota.
Brokatowego Freddo!
Robota już mamy, Kitek. Dzięki Miss Adze oczywiście, także robocie...
Cieszę się, że do nas przyleciałeś. Jesteś przepiękny.
Ła! Ła! Działa! Nasz robot działa! I ma imprezę! Ty odfruwasz na planetę Ziemię razem z naszym Milky Boxem! Ciu! Freddo Boxem! Ciu!
On spadł.
Ciu! Dairy Milk Freddo, dawaj nam tutaj brokatowego Freddo! Sprecyzowałam brokatowego. Standardowo w pierwszym boksiku zacznijmy od czekoladek. Dam, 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 które są bardzo zbliżone do czekoladek z Milki, ale wydaje nam się, że są ociupinkę mniej mleczne, bo wiecie, Milka ma takie bardzo, bardzo mleczne, ale możliwe, że nam się po prostu wydaje, więc nie mam w sumie pojęcia.
No ale tak to mniej więcej tak samo.
Natomiast ważniejsza sprawa, czyli nasza zabawka jest tutaj.
Czyli brokatowy Freddo w tym oto wydaniu.
Joe.
Brokatowy Joe oto w tym takim wydaniu.
To jest ona.
Ona, brokatowa Joe.
Ciu. I nasza kosmiczna Joe prezentuje się tak.
Joe zwykła była moją pierwszą figurką w Milky Box, jaką znalazłam.
Na TikToku.
Nasz gwiezdny zespół prezentuje się tak. Tutaj mamy labirynt, który już mamy. W sumie stąd mamy wszystkie, oprócz brokatowego Freddo, ale wszystkimi powtórkami pandy na pewno nie pogardzę, bo jest przepiękna i w Polsce jej nie ma, także pando, strzeż się. Karty planetarne udało nam się ostatnio trafić, także brakuje nam tylko i wyłącznie brokatowego Freddo. Trzymajcie kciuki do końca odcinka, żeby udało nam się go trafić.
I ewentualnie Oza jako pandę. Ciu! Dairy Milk Freddo! Ciu!
Drugi boksik. Tam, dam.
Ekscytacja! Coś czuję, że dzisiaj na niego trafimy, naprawdę.
O nie, mamy naszą Joe, czyli moją kochaną świnkę.
Pani świnka.
Hejka.
Rozpakujmy cię. Pciu, pciu. I nasza świnka prezentuje się tak i jest jak zawsze przeurocza. Uwielbiam ją, bo ogólnie świnka mi się najbardziej z tego wszystkiego podoba. A poza tym jest różowa.
I stanowi super zespół do naszej Joe. Hejka. No hej.
Moi drodzy, idziemy dalej szukać naszego brokatowego Freddo. Pciu, pciu. Mamy jeszcze tylko 10 szans do trafienia naszego Freddo. Dam, daradam. Kitek, trzymasz kciuki?
No trzymam, ale i tak nie trafisz.
Ej, no nie mów tak.
Ja muszę trafić.
Panda! Mamy Oza, ale super! Chodź, Ozie, rozpakujemy cię. Pciu, pciu! I nasza Ozo Panda ma oczywiście towarzysza z wcześniejszego odcinka.
Który wyświetla wam się w proponowanych.
No ja uważam, że Oz jest prze, prze, przeuroczy, dlatego się mega na niego cieszę. I chcę go trafić jak najwięcej dzisiaj, bo to ostatnie zagraniczne boksy, w których mogę trafić Oza.
Ozo pandę.
Napiszcie koniecznie mi, czy wolicie Ozo Pandę, czy Ozo Misia.
Ozo panda jest słodsza.
Serio tak myślisz?
No nic. Spływam! I przywiozłem ci kolejnego boksa, Muffina. Dzięki, przypilnuj teraz, żeby to był twój wierny towarzysz, brokatowy Freddo. Ja wiem, że wy się przyjaźnicie.
Obyś miała rację.
Ja mam rację.
Tu będzie ta sowa. Wiecie, że będzie sowa, ja to wiem.
O, w sumie to się cieszę chyba, tak?
Ja chcę Freddo!
Ale Oza nie ma w Polsce. I mów, że chcesz brokatowego Freddo, bo Freddo cię wykiwa.
Prawda!
Mój zespole, pilnujcie boksa.
To robocik musi teraz otworzyć.
Robot powinien tego pilnować. I?
Jak to jest, że tyle otworzyliśmy? Jeszcze nie ma.
Nawet mi nie mów. No nie.
Mamy spinner!
Orbita Spinner.
Teraz robot będzie miał sobie czym kręcić.
Okej, masz scenę.
Dzięki muffinaart.
Spoczko. Uwaga! Bo nasz szósty boksik właśnie wjechał. W sumie to wleciał.
Na rejon.
Dam, daradam. Masz na niego oko?
Mam muffina.
Dam, daradam. No nie, labirynt planetarny. My już cię mamy.
Razy 20.
Bam, bam, bam. Ja wiem, co się dzieje. Robot chce być jako jedyny gwiazdą. Dlatego nie daje nam brokatowego Freddo. O nie, robocie, wypadasz stąd. Tak być nie może. Uwaga, bo jesteśmy dokładnie w połowie naszych boksów. Mamy już dwie pandy, więc super, ale nie mamy nadal naszego Freddo.
Zostało 6 szans na Freddo.
Dairy Milk Freddo.
Chodź tu. Freddo!
Napuchnięte. Może jest tutaj ten brokat?
Jest!
Musiałeś powiedzieć, chodź tu, Freddo? Naprawdę musiałeś to powiedzieć? Ach, no i widzisz, Kitek, co żeś narobił. No masz, Freddo.
Ale jest Freddo.
A gdzie jest jego brokat?
Pomalujesz go.
Freddo, jest mi przykro.
Sorki, muffina. Ale w kolejnym będę już brokatowy. Obiecuję.
Zostało nam już tylko 5 boksów, a więc, moi drodzy, wszyscy trzymamy kciuki za brokat!
O tak.
Słuchajcie, jest sprawa, jeśli w tym momencie zostawicie kciuka w górę, to tutaj będzie brokatowy Freddo. Zaraz sprawdzimy, także koniecznie kciuk w górę i lecimy do naszego boksa! Psiu! Dam, dara, dam.
O, raz. Mamy raza. Za mało kciuków w górę zostawiliście.
Zdecydowanie za mało.
Prawda?
Zostały nam 4 szanse, a wy mi teraz koniecznie napiszcie w komentarzu, co sądzicie o dalszej serii Milky Secret Boxów. Czy to ma sens? Czy chcecie jeszcze więcej tego oglądać? Jeśli nie trafię na Freddo. No i nie trafiłam na Freddo. Napiszcie koniecznie. Drugi labirynt planetarny.
Chyba 25.
Pciu! Setny. Oj. Stosik Milky Boxów. Oj.
To się był fajny.
Stosik Dairy Milk Freddo. No co jest? Nieważne. W każdym razie przejdźmy do odpakowania jednego z trzech.
Brokatowych Freddo.
Dokładnie, może nam się teraz trafią 3, ale by było. Dam, dam, dam. Joe, już byłaś. Dzisiaj u nas, no co ty? Nie wygłupiaj się. Czy to się nazywa pech, czy po prostu ja nie umiem otwierać Milky Boxów? Napiszcie koniecznie. Joe sobie stanie tu, a my przejdźmy do przedostatniego boksika i Joe się załamała. Ale my nie tracimy wiary, bo jeszcze są aż 2 boksy. Aż 2. Szanse są i tak wszędzie równe.
I mamy Freddo!
<laughs> Czemu, Freddo? Czemu nie jesteś brokatowy?
Bo jestem wyjątkowy, muffina. Mam gwiazdkę. Whee!
No dobra, stańcie sobie tu. I nasz ostatni boksik, zagraniczny boksik, czeka na otwarcie.
Otocz go pandami.
Okej, mój drogi, jesteś otoczony przez swoich przyjaciół. Tak więc nie rozczaruj ich.
Nie ma szans na trafienie.
Przestań.
Za mało.
Nie.
<laughs>
Czemu?
Pani, dlaczego?
Ja nie wierzę. Czy ja naprawdę mam takiego pecha? No i tak prezentują się nasze dzisiejsze zdobycze.
Damy jeszcze tutaj na czoło robota od Misagi.
Ponieważ no niestety brokatowego Freddo nam się nie udało trafić, ale nam się udało trafić dwóch zwykłych Freddo i dwie pandy.
No i oczywiście moją kochaną świnkę.
Z tego zestawienia wybieram pandy i Joe. A wy napiszcie mi koniecznie, która figurka wam się podoba najbardziej z tego zestawienia.
Robot się nie liczy.
A ty, Kitek, kogo byś wybrał?
Ja bym wybrał pandę.
No wiadomo. Napiszcie mi koniecznie, co powinnam teraz zrobić. Czy już sobie darować Milky Boxy, czy jeszcze poszukać? Piszcie mi, proszę.
Pamiętajcie o subskrypcji.
Z dzwoneczkiem.
Mam nadzieję, że nasze kosmiczne zabawy Wam się podobały. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, bo jest to mega motywujące, a każdy kciuk w górę dodatkowy Milky Box na świecie. Pamiętajcie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!